Panie, to nie byłem ja, to była woda. Panie, ja nic nie pamiętam, ja jestem niewinny. Panie, ja nie wiedziałem, co ja robię, naprawdę, ja się upiłem. Ile razy słyszę takie tłumaczenie, ile razy ludzie, przestępcy próbują się tak tłumaczyć, kiedy gdzieś tam wpadną w nasze ręce, zostaną zatrzymani, czy prokurator chce im stawiać zarzuty, albo nie wiem, są przesłuchiwani przez sądem, sąd czyta im akt oskarżenia i tak dalej. Więc dzisiaj o tym, czy wprawienie się w stan upojenia alkoholowego, czy w stan jakiegoś odurzenia innymi środkami psychoaktywnymi może stanowić okoliczność łagodzącą, czy wyłącza naszą poczytalność, czy właśnie jest traktowane jako niepoczytalność w ramach prawa karnego. Zapraszam.
Jasna cholera. Mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
Siemano mordeczki, sierżant Bagieta z tej strony. Dzisiaj będzie taki trochę bardziej techniczny, prawniczy odcinek, chociaż prawnikiem nie jestem, nigdy nie będę, hehe. No ale mam z takimi tłumaczeniami do czynienia praktycznie codziennie, czy przy jakimś doprowadzeniu w celu wytrzeźwienia, czy potem odbiorze takiej osoby, jeżeli rozliczamy ją za popełnione wykroczenia, czy też doprowadzamy na jednostkę policji w celu wykonania jakichś czynności w związku z innym czynem zabronionym, najczęściej z jakimś przestępstwem. I z uwagi na fakt, że pracowałem w dochodzeniówce ten rok, to zdarzało mi się też stawiać zarzuty osobom, zdarzyło mi się współpracować z prokuratorami przy takich czynnościach i gdzieś tam w porozumieniu z prokuratorem ustalaliśmy tak zwaną trzy trzy piątkę, jeżeli ktoś chciał iść w samoukaranie, więc tych tłumaczeń troszeczkę się nasłuchałem razem właśnie ze współpracującymi ze mną ludźmi z prokuratury. W ogóle sorka za moją stylówę dzisiaj, bo mam taką troszeczkę, że tak powiem, hip-hopową koszulkę, ja takich raczej nie noszę, ale, ale tą lubię i, i chodzę w niej często po domu, jak, jak gdzieś tam wracam i chcę się wyluzować, nie chcę nosić takich przylegających do ciała koszulek, więc musicie mi to wybaczyć, ale dzisiaj mam taki trochę lazy morning i, i chciałbym sobie trochę na, taki, na takim luzaczku posiedzieć. Przed tym wszystkim oczywiście zapraszam jeszcze do wsparcia mojego profilu na Patronite, jeżeli macie taką ochotę, tam macie różne progi do wsparcia mojego kanału, także zapraszam, ale jeżeli nie chcecie, to, to spoko luzik. Czaję, ja też bym wolał wydać te pieniądze w inny sposób, hehe. Dobra, zaczynamy, zaczynamy temat, jeszcze łyk kawusi. A, jeszcze jeden. Właśnie, słuchajcie, kiedy podejmujemy czynności z osobami, które dopuszczają się jakiś przestępstw lub wykroczeń, no to umówmy się, każdy czyn zabroniony, czyli przestępstwo lub też wykroczenie, mówię w rozumieniu prawa karnego naszego kraju, jest pewną patologią, która występuje w społeczeństwie. Na tym polega prawo karne, że jest to jakaś tam taka wola narodu, można powiedzieć, wola ludu, wola ustawodawcy, która określa jakieś tam normy zachowania społecznego. Jeżeli na przykład, nie wiem, wyrzucimy papierek na jezdnię, to wtedy dostaniemy mandat albo tam policjant nas pouczy, no ale w każdym razie jakoś zareaguje na nasze wykroczenie, ponieważ stanowi to element prawa karnego naszego kraju. Kodeks wykroczeń mówi o tym, że jest to wykroczenie, zaśmiecanie czy zanieczyszczanie miejsca dostępnego dla publiczności. No i oczywiście wykroczenia czy wykroczenia skarbowe są tymi czynami zabronionymi jakby lżejszymi gatunkowo niż przestępstwa i przestępstwa skarbowe, a trochę ich w polskim kodeksie karnym mamy. Więc jeśli z kolei na przykład, nie wiem, Ukradniemy coś ze sklepu albo uderzymy kogoś i zabierzemy mu portfel, no to wtedy dokonamy odpowiednio kradzieży czy kradzieży rozbójniczej i będziemy mieli po prostu przesrane trochę bardziej albo nawet dużo bardziej. Bo o ile sama kradzież sklepowa stanowi czyn przepołowiony, czyli do pewnej kwoty, do pięciuset złotych stanowi to wykroczenie i wtedy jeżeli nie zniszczyliśmy towaru i ten towar może wrócić na miejsce swoje w sklepie albo możemy uiścić za niego opłatę na miejscu i przyjedzie policja, to wtedy policjant, jeżeli ma taką wolę, może nas ukarać mandatem karnym do pięciuset złotych, może też skierować wniosek o ukaranie do sądu, nie musi nas wcale karać, albo może nas nawet za to pouczyć, chociaż na palcach jednej ręki jestem w stanie sobie przypomnieć przykłady, kiedy, kiedy pouczyłem kogoś za kradzież. No niestety, ale kradzież gdzieś tam w moim osobistym systemie wartości jest takim niefajnym czynem, że po prostu się tym brzydzę i nie daję raczej pouczeń. Zdarzyło mi się kiedyś, pamiętam, pouczyć panią, jak ukradła jedzenie dla swojego kota w Żabce. To jakaś była drobna kwota, no i też tak po prostu mi się żal zrobiło, bo widać, że kobieta nie to, że jest jakimś alkoholikiem i kradnie wódę ze sklepu albo papierosy, tylko po prostu nie ma pieniędzy, a chce temu swojemu kotu zapewnić jakieś minimum wyżywienia i, i zrobiła to tylko i wyłącznie z troski o drugą istotę, więc, więc pamiętam, że ją pouczyłem. No i tam parę razy jeszcze się zdarzyło, ale whatever, nie o tym mowa. No więc ustaliliśmy, że każde jakieś tam odejście od y, tych norm określonych przez prawo karne, mówię szczególnie to o jakichś cięższych przestępstwach, no wiadomo, że są takie przestępstwa, które są moralnie wątpliwie uznane przez przestępstwa, ale nie będę dzisiaj się o tym, nad tym zastanawiał, więc no, potraktujmy to, że mówimy o jakichś tam ciężkich przestępstwach w stylu rozbój, w stylu rozbój, kradzież z włamaniem, zabójstwo, zgwałcenie i tak dalej. Z racji tego, że jest to patologia, to najczęściej występuje ona w jakichś patologicznych sytuacjach. Ludzie, oczywiście, że są ludzie, którzy są po prostu psychopatami i, i popełniają te przestępstwa dlatego, że mają coś nie tak z głową albo w jakiejś złości, czy po prostu nie potrafią sobie radzić z emocjami i, i popełniają te przestępstwa właśnie przez to, że coś w nich jest nie tak w środku, tak domyślnie, takie <laughs> mają ustawienie swoje, że tak to nazwę, ale bardzo, bardzo często i myślę, że spokojnie w połowie przypadków, jeżeli tak teraz to rozkminię, to są to ludzie, którzy popełniają je pod wpływem jakichś środków odurzających i w dużej, w, w znaczącej części, w zdecydowanej większości może tak, popełniają je pod wpływem alkoholu, ponieważ ja dalej twierdzę, że to alkohol jest najbardziej popularnym narkotykiem w Polsce i w ogóle na świecie. Jest to narkotyk, który zniszczył najwięcej istnień ludzkich i myślę, że nigdy nikt go z tej niechlubnej roli nie wygryzie. Choćby nie wiem, jakbyśmy nazywali te rzeczy i nie nazywali alkoholu narkotykiem, to niestety jest on narkotykiem i jest naj, naj, najłatwiej dostępny i, i tak dalej. Ja jestem daleki od tego, żeby ludziom bronić dostępu do alkoholu, bo sam z niego korzystam, chodzę na piwo z kolegami, czy tam, nie wiem, czasami sobie wypiję sobie jakiegoś browara w chacie po robocie, czy nie wiem, pójdę z ziomkami na wódkę. Natomiast no, trzeba z tym uważać tak samo jak z każdym innym narkotykiem. Tyle. I ludzie najczęściej właśnie tłumaczą się w ten sposób, że upili się do odciny, nie pamiętają nic, I wtedy jakby wydaje mi się, że w tym momencie wyłącza im się poczytalność, nie można tutaj im nic zrobić i w ten sposób jak, przy, jak przyjmą sobie taką linię obrony, to wykpią się z jakichś tam popełnionych wykroczeń czy przestępstw. Najczęściej to słyszę wtedy, kiedy odbieram kogoś rano z izby wytrzeźwień i ta osoba na przykład, nie wiem, zażygała ławkę, zażygała tam chodnik, wyzywała gdzieś tam jakieś osoby w miejscu publicznym, to jest kolejne wykroczenie, darła mordę i jeszcze, nie wiem, ukradła coś ze sklepu, jakiś, jakiś drobiazg. I potem są wielkie oczy i zdziwiony Pikachu na izbie. Panie, ale ja nic nie pamiętam, ja się łozarł. Ja nie wiem w ogóle, to nie byłem ja, to była woda, panie, daj pan spokój, a panu się nie zdarzyło nigdy czegoś takiego zrobić. No nie, w sensie zdarzyło mi się upić, ale nie robiłem takich rzeczy. To jest, jesteś, typie jesteś patologią. No i wiecie, i w tym momencie ci ludzie myślą, że wprowadzenie się w stan nietrzeźwości, w stan upojenia alkoholowego, czy właśnie w stan nietrzeźwości wywołany jakimś innym środkiem odurzającym, równa się niepoczytalności w myśl prawa karnego, czyli to był, mam tutaj przygotowane, artykuł trzydzieści jeden kodeksu karnego i pozwólcie sobie, że wam go przytoczę. Paragraf jeden. Nie popełnia przestępstwa, kto z powodu choroby psychicznej, upośledzenia umysłowego lub innego zakłócenia czynności psychicznych nie mógł w czasie czynu rozpoznać jego znaczenia lub pokierować swoim postępowaniem. Paragraf dwa. Jeżeli w czasie popełnienia przestępstwa zdolność rozpoznania znaczenia czynu lub kierowania postępowaniem była w znacznym stopniu ograniczona, sąd może zastosować nadzwyczajne złagodzenie kary. I jeżeli zatrzymalibyśmy się na tym poziomie i artykuł trzydziesty pierwszy kodeksu karnego miał tylko te dwa paragrafy, to tutaj wprowadzenie się w stan nietrzeźwości, czy alkoholem, czy jakimś innym środkiem odurzającym, absolutnie miałaby tutaj zastosowanie i w tym momencie każdy mógłby się w ten sposób wytłumaczyć. Panie, naćpałem się, to narkotyki zabiły tego człowieka, a nie ja. Albo panie, schlałem się i to tak naprawdę przez wódę ukradłem to ze sklepu, albo włamałem się sąsiadowi do piwnicy. Ale pojawia się w tym momencie paragraf trzy. Przepisów paragrafu jeden i dwa nie stosuje się, gdy sprawca wprawił się w stan nietrzeźwości lub odurzenia powodujący wyłączenie lub ograniczenie poczytalności, które przewidział albo mógł przewidzieć. I tutaj pojawiają się dwa warunki, które trzeba spełnić, żeby osobie nietrzeźwej lub odurzonej jakimiś innymi środkami przypisać winę tego danego przestępstwa, które on popełnił. Po pierwsze, sprawca wprawił się dobrowolnie, świadomie w stan nietrzeźwości lub odurzenia, czyli nie może być tak, że ktoś podstępem, nie wiem, dolał nam alkoholu albo podał narkotyki i wtedy popełniamy to przestępstwo, bo wtedy wina nie zachodzi. I drugi warunek, sprawca przewidział lub mógł przewidzieć, że wprawiając się w stan nietrzeźwości lub odurzenia wywoła niepoczytalność lub znaczne ograniczenie poczytalności. I tutaj na przykład Jeżeli sprawca nie spożywał wcześniej alkoholu, nie wie do końca, jak on działa, to jest jakaś młoda osoba i na przykład, nie wiem, po dwóch piwach jej odwali, to też tutaj można się zastanowić nad tą winą i myślę, że przyjęcie takiej linii obrony mogłoby się sprawdzić w niektórych sytuacjach. Druga sprawa, na przykład, nie wiem, jeżeli jakieś nasze uwarunkowania zdrowotne powodują to, że bardzo odurzamy się po alkoholu, na przykład bierzemy leki, o których nie wiedzieliśmy o tym, że przy połączeniu z alkoholem mogą tak na nas zadziałać, albo cierpimy na jakąś chorobę, która powoduje bardzo szybkie upicie się i też nie wiedzieliśmy o tym i na przykład wypijając to jedno piwo czy dwa drinki, wprawimy się w taki stan nietrzeźwości, że popełnimy przestępstwo pod jego wpływem, no to wtedy faktycznie nad tą winą też można się zastanowić i sąd wcale nie musi nam jej przypisać. Także tyle. Bycie pod wpływem alkoholu czy narkotyków nie jest okolicznością łagodzącą, nie wytłumaczycie się w ten sposób z tego, a na pewno nie tak łatwo, jakby wam się wydawało. To, że wy powiecie, że byliście pijani i nie wiem, popełniliście jakieś przestępstwo pod wpływem alkoholu, to nie byliście wy, tylko to był alkohol i tak dalej, no to naj-, najprawdopodobniej nic to nie zmieni. Nie idźcie tą drogą i po prostu nie róbcie takich głupich rzeczy, szczególnie po alkoholu. Tyle, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to dajcie jakąś tam łapkę w górę. Jeżeli chcecie jeszcze o coś zapytać w komentarzach, to oczywiście zapraszam. Zapraszam też na mojego Instagrama, gdzie wrzucam jakieś ciekawe foty ze służby. Trzymajcie się, cześć i hej.